Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Na wstępie tego materiału zachęcam Was do tego, abyście odwiedzili portal sportowe media kropka p l. Tam oczywiście mnóstwo informacji na temat poszczególnych dyscyplin sportu, także jestem przekonany, że z pewnością coś Was zainteresuje. Natomiast przechodząc sobie do sedna dzisiejszego materiału, chciałbym zwrócić uwagę na fakt, iż Legia Warszawa wywalczyła tytuł mistrza Polski w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. To doskonale już wszyscy wiecie, z tego względu, że e, nagrywałem e, na ten temat osobny e, materiał. Natomiast e, teraz trwa walka o europejskie, e, europejskie puchary. Istotne z punktu widzenia polskich drużyn, ponieważ te europejskie puchary no, niewątpliwie dają e, tak naprawdę mnóstwo możliwości finansowych dla klubów, poza tym prestiż i renomę w tym piłkarskim świecie. No cóż, zwróćmy sobie uwagę na kluby, które w tym momencie mogą reprezentować nasz kraj w rozgrywkach Ligi Europy, Ligi Europejskiej. I w gronie tych klubów jest oczywiście Śląsk Wrocław. Śląsk Wrocław, przy którego stadionie się właśnie znajdujemy. Śląsk Wrocław, który z pewnością chciałby mieć u siebie te europejskie puchary. Ostatnie lata w wykonaniu klubu ze stolicy Dolnego Śląska no nie były najlepsze. Tak naprawdę była to walka tylko i wyłącznie o utrzymanie w rozgrywkach P K O B P Ekstraklasy. Wcześniej jeszcze oczywiście inna nazwa, natomiast w rozgrywkach najwyższego szczebla piłkarskiego w Polsce. Ten sezon wyjątkowy dla piłkarzy Śląska Wrocław, wyjątkowy, ponieważ no, są w szczycie, na szczycie tabeli i stać ich na to, aby właśnie wywalczyć miejsce premiowane grą w europejskich pucharach. W kontekście Śląska, w kontekście Wrocławia niezwykłe wydarzenie byłoby to. Już wiadomo, Śląsk Wrocław nawet grał w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, zdobywając tytuł mistrza, mistrza kraju. Natomiast teraz realia są inne. Mistrzem kraju w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia Legia Warszawa, ale Śląsk być może w tej Lidze Europy, Lidze Europejskiej pokaże się i jeżeli się pokaże, to oczywiście marketingowo znowu tutaj będzie rósł w siłę. Miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Oczywiście trzymam kciuki za wrocławski Śląsk, tak jak mówiłem, przy stadionie którego się znajdujemy, i miejmy nadzieję, że tutaj właśnie na tym obiekcie, który jest za mną, będziemy mogli oglądać rozgrywki europejskich pucharów w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli już tym najbliższym. Cóż, tyle ode mnie. Na teraz trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.